Siemaneczko ludziska, ja jestem Kielomaniak, a dzisiaj mam dla was skrócone relacje z turnieju, który niedawno odbył się na moim kanale. Oczywiście chodzi o turniej najlepszego Lee Sina. Jest to pierwsze tego typu zdarzenie, jak wiadomo były pewne niedociągnięcia, ale myślę, że następnym razem będzie znacznie lepiej. Początkowo miało być spotkanie z widzami, ale z powodu dużego odzewu od was zdecydowałem się na właśnie ten turniej, żeby każdy miał szansę zagrać. Także co, obserwujcie ten kanał, bo w niedługim czasie będzie kolejny turniej, oczywiście z nagrodami. Zatem przejdźmy do relacji. Także za chwilę odbędzie się mały finał, w którym zmierzą się Hentai My Life versus Elemenupi. Ci zawodnicy mają, jeden z nich właśnie ma szansę zdobyć trzecie miejsce, w którym jest, jest nagroda y, malutka, bo jest to gift w LoLu. Mimo wszystko zawsze nagroda. Jak widzimy, obydwa przeciwnicy mają Ignite'a barierę, czyli podobna taktyka. Mało co. Tak samo się budują trzy do rany, tylko że tu jest ciastko, a tam jest potka, czyli minimalnie z, minimalne inne masterki. Z tego co widzę, auto atak mają, yy, atak A D mają podobne sto pięć, tam jest też sto pięć. Szybkość jest trzysta pięćdziesiąt, do niego chyba jest trzysta sześćdziesiąt jeden. Też różni się speed atak, czyli minimalnie są zmiany w runkach. Mm. Zaraz zobaczymy. Może jeszcze przypomnę regulamin turnieju. Gra się do pierwszego killa, czyli pierwszej krwi, bądź do zdobytych stu minionów, czy też zniszczonej wieżyczki. Tutaj jak na razie widzę gra psychiczna, super taniec Elemenupi, yy, skradanie się w krzakach, obok niego Poro. Za chwilkę wyjdzie pierwsza fala minionów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, póki co byłem świadkiem, mecze Lee Sinów bardzo szybko się mm, rozstrzygały. O, pierwsze starcie, jak widzimy, użyte Q Hentai My Life wychodzi dosyć dobrze, bo Elemenupi stracił no około dwadzieścia pięć procent życia, czyli pierwsze koty za płoty. O, widzę, że tutaj jak na razie kozactwo nie ma granic. Powiem wam, że nie mam, nie mam yy, typu kto wygra. Nie mam pojęcia, zobaczymy, w sumie czas pokaże. Eee, Lup jest bez energii, czyli jak widzimy można to wykorzystać. Mimo wszystko naznaczył go Q, ale bez energii dużo nic nie zrobi. No jak wiadomo, po każdym skillu można używać dwóch autoataków, które, od, które nam mm, odzyskują energię.
Widać dojrzałą grę, spokojną grę. Każdy gra mniej więcej w miarę defensywnie, stara się zbierać miniony. dziewięć do siedmiu, czyli minimalna przewaga po stronie Hentai My Life. Widzę, że dwa są inne skiny. Tu jest Lee Sin, który jest najlepszy chyba default, proszę bardzo, Lupi to reprezentuje. A tutaj mamy Akolitę Lee Sina, którym gra Hentai My Life. No dobra. Czwarty poziom bity po obu stronach. Być może teraz coś się wydarzy. Jest pierwszy Q, jest jakiś starszy. Nie, niestety Lupi się wycofał. Duże miniony są ważne. To jest to w sumie kasa, nie kasa, chociaż tutaj, tutaj aż tyle nie gra roli. szesnaście do piętnastu, czyli farma jest na praktycznie takim samym poziomie. Na razie bardzo defensywna gra. Powiem wam szczerze, że nikt się za bardzo nie wychyla. Być może to jest recepta na sukces. Jest pierwszy plus. Ładnie to Hentai My Life wziął plusa i szybko doskoczył mi prawdopodobnie chciał minąć naznaczenia przez Lee Sina. Jest pierwszy autoatak. Pierwsze starcie, jak widzimy, Lupi stracił prawie że połowę życia, czyli dość dobre taktyczne ogranie przez Hentai My Life. Kolejne obicie Z, jest to y, umiejętność, która jest obszarowa, czyli wystarczy być y, w jej obrębie i dostaje się obrażenia. Mm. Dalej dość defensywnie. Piąte levele, tutaj mamy szósty, czyli jest minimalna przewaga strony Lupi, ale jak wiadomo, o, tak, Hentai My Life też zdobył już szósty level, czyli będzie się działo, jest plus, zdobył na My Life, myślę, że będzie trafiał, starał się go trafić z Q. Kolejne starcie, troszkę gorzej nie wyszedł Lupi, prawdopodobnie cofnie się po plusa, tak samo bym zrobił. trzydzieści trzy do dwudziestu ośmiu, czyli jest minimalny yy, przewaga, jeśli chodzi o miniony dla Hentai My Life. O, proszę, tutaj troszkę przewaga po stronie L M N U P, jeśli chodzi o, o poziom życia. O, czy coś się dzieje, czy nie? Jednak cofnął. Myślałem, że będzie już yy, po killu. Poszedł po tego plusa, to zaryzykował. No, powiem wam szczerze, że w opałach stoi Hentai My Life. Być może za chwilę skończy się ten mecz i Lupi póki co ma przewagę, jeśli chodzi o P. Myślę, że będzie... Znowu go zaznaczył. Nawet, nawet. Można powiedzieć, że dość, dość fajnie zbiera Hentai My Life yy, farmę. Yy, szanuję. Myślę, być może to jest yy, jego taktyka na ten mecz, żeby wygrać farmą. Ładnie go tu naznaczył. Ładnie ominął też Q.
Zawodnicy są poobijani i widzę, że pojawił się plus. Będzie starał się Hentai wziąć, tak? Ale niestety Q zmisował, być może teraz mógłby zagrozić L M N U P. Dalsza gra defensywna. Nikt, nikt za bardzo nie, nie ryzykuje, każdy gra w miarę spokojnie, jest naznaczony, ale widzę, że nie zdecydował się na dolecenie do przeciwnika. czterdzieści siedem do czterdziestu jeden. Eee, czyli gracze są już na półmetku zebrania. Mm, jest, jest pierwszy, jest pierwsza akcja, jest naznaczony Q. Czy coś będzie? Nie, jednak Hentai się wycofał. Już myślałem, że to skończy się na korzyść L M N U P. Eee, póki co farmi, ale widzę, że troszkę gubi minionów L M N U P. Jest dosyć obity Hentai. Widzę, że ładnie to rozegrał L M N U P. Eee, ukradł plusa przeciwnikowi. Taktyczny plus. Nie jest zły. Obija trochę wieżyczkę, został zaznaczony. Myślę, że niepotrzebnie. Troszkę stracił, straci troszkę przewagi, mimo wszystko nadal ma więcej plusów, więcej życia. Kolejny raz zaznaczony. Dobra, ominął, ominął, ale mimo wszystko nadal ma przewagę minimalną. Tylko to mnie to dziwi, że Hentai My Life nie, nie, nie użyła tarczy do tego, by leczyć na minionach. No ale zobaczymy, dobra, jest plus, czy go weźmie? Wziął go. Chyba będzie kill, będzie zabójstwo L M N U P. Ignite, o, odpalił barierę, cóż co się dzieje? Uciekł, uciekł, minion uciekł, wie o tym, że ma plusa. Nie wiem, ile zostało, ale myślę, że jakieś sto H P, dwieście maksymalnie. pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu farmy. Dobra, zobaczymy, co tu dalej się dzieje. L M N U P musi teraz grać defensywnie, musi koczować koło wieżyczki, bo nie może sobie pozwolić na to, żeby nie trafić. Już myślałem, że go jakby teraz zaznaczył, myślę, że to by oznaczało koniec, koniec tego meczu i rozstrzygnąłby się, kto zdobędzie trzecie miejsce. Hentai My Life postanowił się wycofać, jak widzę, idzie po plusa. W sumie dwa plusy się zrespiły, jest szansa na to, żeby dość dobrze zwiększyć przewagę nad przeciwnikiem. Na szczęście L M N U P otrzymał właśnie plusa, dzięki temu troszkę zwiększył H P, może bardziej zaryzykować. sześćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu pięciu, dość duża przewaga. Yy, będzie jakaś akcja? Nie, jednak L M N U P się wycofał. Dość duża przewaga jest dla Hentai My Life w farmie. Mm, teraz został dosyć dobre obrażenia dostał. Nie zapominam o tym, że jeszcze Hentai My Life chyba ma barierę. Ma barierę? Ma barierę. Tak, ma barierę. Ma troszkę więcej L M N U P życia. Jest kolejny plus, który zgarnął. Ograniczył przeciwnika.
Niestety nie trafił do tego Q. Jest ósma minuta. Powoli przeciwnicy zbierają się, yy, zbliżają się do ilości farmy w prawie sto. Zaraz zobaczymy, kto ile ma. Tu ładnie go tu trafił z Q Henta My Life, ale już nie zaryzykował podejść do niego. Być może to by mogło go zabić. jedenasty level do jedenastego levela. Widzimy, jest przewaga dla Henta My Life w farmie. Prawie dziewiąta minuta. Minimalnie więcej A D ma Henta My Life chyba? sto dwadzieścia dziewięć? A nawet nie. L M Lupi ma sto trzydzieści dwa farmy. siedemdziesiąt trzy do sześćdziesięciu siedmiu. Być może ten mecz rozstrzygnie się na farmie. siedemdziesiąt siedem sześćdziesiąt, dwadzieścia trzy farmy dzieli Henta My Life do tego, żeby wygrać ten mecz i, i dzięki temu zdobyć trzecie miejsce, ale póki co jest co się dzieje. O, L M Lupi zmisował Q. To chyba będzie koniec meczu. Niestety na szczęście L M Lupi wykopał go z ulta. Nie dopuścił tego, żeby zultować, jak wiadomo, teraz Henta My Life ma więcej życia, ma też super umiejętność, czyli może teraz to rozstrzygnąć. L M Lupi się cofnął do minionów i chyba będzie po plusa. Już prawie dziesiąta minuta i dalej nie mamy przy zwycięzcy. Cóż za długi mecz, cóż za emocje. Emocje sięgają sufitu. Dobra, dwunasty level do, do trzynastego levela jest przewaga minimalna po stronie Henta My Life. Zaraz zobaczymy, kto ile ma farmę. Wydaje mi się, że Henta My Life już ma dość dobry wynik. Ma osiemdziesiąt cztery farmy. Brakuje mu szesnaście farmy do tego, żeby wygrać ten mecz. Cofnął się jeszcze po plusa. Przewaga psychiczna też dużo daje. Ładnie, ładnie, ładnie użył E. Lupi zdecydował się zaatakować. Te dwa razy Q poszło i jak, że jeden i drugi przeciwnik zmisował. Wydaje mi się, że Lupi będzie musiał zdecydować. Ładnie w niego wszedł, Lupi atakuje, ale czy coś będzie? Chyba będzie koniec meczu, czy nie będzie meczu, czy będzie ulti, czy nie? Niestety nie zaryzykował się. Lupi podszedł, jest. Wrażenie jest, jest Ignite. Co za emocje! Jeśli go teraz trafi, to będzie kill. I proszę Państwa, mamy trzecie miejsce. Lupi jest na miejscu trzecim. A za chwilę odbędzie się meczyk Enarge versus Mesiak. Ten mecz jest o wszystko, bo tutaj jest ważny każdy punkt. Jeśli która z tych osób wygra, praktycznie zapewni sobie miejsce w finale. Także za chwilkę przejdziemy do ekranu ładowania. Enarge czy Mesiak, zaraz wszystko się okaże.
Są już zawodnicy w bazie. Trzy do rany lecą z tej strony. Tylko coś tu mamy za wolno, zaraz to troszkę przyspieszymy. Widzę te same buildy, pota i pota, bez żadnych ciastek, o to chodzi. Startowali. Mamy S K T Lee Sina, czyżby to był fan tejże drużyny, czy może to jest tylko niespodzianka, może jakiś gift. Mesiak sprawdzał w krzakach, czy nie ma tam przeciwnika, aby go zaskoczyć z Q. Mm, dobra, na początek widzę obrana dosyć postawna ze strony Mesiaka. Yy, tylko Poro sobie chodzi beztrosko po mapie. Ech, dobra, no za chwilkę ruszy pierwsza fala i będziemy mogli zobaczyć mm, skills zawodników. Kolejne Q zmisowane, a Enarge ominął umiejętnie Q. Pierwsza minuta. Pojawiły się stwory. Tutaj mamy Exhausta i Ignite'a. A z drugiej strony mamy Ignite'a i barierę. Który zestaw jest lepszy? Za chwilkę się okaże. Na razie dosyć defensywnie. Yy, zawodnicy zbierają przeciwników. Jest jakieś pierwsze starcie, może za chwilkę będzie. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki co każdy... O, pierwsze Q trafione dosyć ładnie. Enarge nie bał się podejść za przeciwnikiem, walczy wśród minionów. Poszedł Ignite, poszedł Exhaust. Jest bariera. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Enarge został naznaczony. Enarge, ostatecznie Enarge wygrywa. Minimalnie mamy zwycięzcę i to było na tyle. Bardzo szybki meczyk.
Przywoływacz się rozłączył.
I nadszedł czas wielkiego finału, w którym wystąpi Enarge versus Naturfil. Za chwilkę okaże się, kto jest najlepszym Lee Sinem w tymże turnieju. Kto zdobędzie pierwszą nagrodę, czyli Paysafe Card pięćdziesiąt złotych, drugą nagrodę Paysafe Card dwadzieścia złotych. Nie są to duże nagrody, ale samo uczestnictwo i zabawa to coś, co mi się podoba. Podoba mi się ten turniej. Za chwilkę przejdziemy do ekranu ładowania. Nie mam typowania. Obydwaj zawodnicy ani razu jeszcze nie przegrali w tym turnieju. Zaraz wszystko się okaże. Jest ekran ładowania, jest flash i ignite po stronie Naturfila i jest wyczerpanie i podpalenie po stronie yy, Enarge. Mieliśmy już okazję zobaczyć yy, umiejętności Enarge.
W poprzednim meczu dość dobrze poradził sobie z Mesiakiem. Jeszcze chwilkę poczekamy, bo jak widzimy, mecz się ładuje. Tak jest, już załadowała się gra. Obydwaj zawodnicy są w bazie. Trzy do rany i pota to chyba jest standardowy build na tym turnieju. Były też troszkę inne buildy, ale niestety nie doszli do finału. S K T Lee Sin i zwykły Lee Sin. Zaczyna się. Naturfil poszedł do krzaków. Być może będzie chciał zaskoczyć przeciwnika, czekając w krzakach. Z tego co widziałem, Naturfil ma e, Ferocity e, jako główną umiejętność w masterkach, a Pan Narge ma leczenie, czyli żądza krwi watażki bodajże. czterysta sekunda. Póki co czekamy na pierwsze ruchy przeciwników. Pierwsze Q zmisowane, drugie Q też zmisowane, czyli zawodnicy wychodzą bez strat z tej potyczki. Tutaj proszę, Narge chwali się doświadczeniem. Z tego co widziałem, ma bodajże ponad sto tysięcy masterii, czyli nie jest to mało. Yy, czy to mu wystarczy, żeby wygrać ten turniej? Zaraz się okaże. Miniony już wystartowały, za chwilkę przyjdzie pierwsza fala. Piękne starcie, widzę, że Naturfil bardzo dobrze wyszedł. Stracił około dwadzieścia pięć procent życia, przy czym Enarge stracił prawie pięćdziesiąt procent życia. Yy, ale nie zapominajmy o tym, że Enarge ma masterkach żądzę krwi watażki, dzięki którym będzie się dobrze leczył. Yy, jak widzimy, użył potę, musiał użyć poty. Zmisowane Q po stronie Naturfila. Szybkie podejście, ale niestety szybko się wycofał. Chciał go szukać przeciwnika. Naturfil się cofnął. No i zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Ciekawy jestem, kto wygra, kto wygra. Widzimy, Naturfil się dość ładnie wyleczył. Yy, nie zapominam o tym, że Naturfil ma jeszcze yy, pota, czyli ma jakąś tam przewagę. Dostał naznaczony Q, ładnie go obija. Użył dwa razy Q. Cóż za obicie. Dość dobre starcie. Naturfil też użył potę. Yy, nie chce ryzykować, ma tą potę, więc użyje. jedenaście do ośmiu w minionach. Trzy do rany. Dwóch zawodników już wyczerpało miksturę. Zapominam o tym, że Naturfil ma flesza. Yy, być może dzięki temu może wygrać, być może z flashem użyje i jakieś kom-, jakąś kombinację z super umiejętnością. Jest walka. Owiani. Zawodnicy się nie traktują dopingowo. O, podszedł, jest zaznaczony, podszedł Exhaust, jest Ignite. Czy to wystarczy? Naturfil już zostaje w krzakach. I mamy, proszę Państwa, jest Enarge jest zwycięzcą tego turnieju. Wygrał pierwsze miejsce, wygrał życie. Brawo dla tego pana.
Łącz się rozłączył.
I tym właśnie akcentem zakończył się turniej. Przypomnę tylko, że pierwsze miejsce miał Enarget, drugie miejsce miał Naturfil, trzecie miejsce Elemenupi. Poza stawką z nagrodami znaleźli się na czwartym miejscu Mesiak, na piątym Hentai My Life, na, siód-, na szóstym miejscu Skorp Średni. I na koniec chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom e, za udział w tym turnieju. Ja się świetnie bawiłem, mam nadzieję, że wy też się świetnie bawiliście. E, Niedługo też będą kolejne turnieje. Wszelkie informacje będą na kanale. Jeśli wam się filmik podobał, oczywiście dajcie łapkę w górę, możecie też fajnie skomentować. To było na tyle, cześć, na razie.